Po tym jak ostatnio Wednesday chciała przeprosić za swoje zachowanie w Muffinkowie, niestety nie zastała ani Muffiny, ani Kitka. Natomiast Enid kazała jej zostawić tajemniczy prezent przeprosinowy. Zobaczmy, co takiego skrywa.
No Kitek, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej!
Na wakacjach, na wakacjach było lepiej, na wakacjach było super.
Kitek, ty nie byłeś na wakacjach.
Jak nie byłem na wakacjach?
My byliśmy...
Zobacz. E, no, na wakacjach, tak? Spodenki założyłem, wszystko elegancko.
Kitek, my byliśmy przecież na automatach z pluszakami. O czym ty mówisz?
No to dla mnie jak wakacje. Przecież widzisz, koszulę ubrałem elegancko, okulary.
Mhm. Słuchaj, Kitek, chodź! Ja muszę w ogóle włączyć już mój komputer i zobaczyć, co takiego widzowie pisali w komentarzach, bo przecież tam nie miałam.
O, ciastek! Cześć, ciastek!
Cześć, Ciastek! Patrz, Kitek ma dla ciebie specjalnie kostkę, którą ci złowił z automatu z pluszakami. Dobra, ja idę spalić komputer, żeby się już włączał i od razu piszę do naszych widzów. Okej, tutaj, o i... O, Kitek!
No, co tam?
Tu jest, tu jest jakaś wiadomość do nas.
Wiadomość? Od kogo?
Tak!
Od kogo to jest?
Enid tutaj była z przyjaciółmi. Ciekawe, o kogo chodzi. Była tutaj i powiedziała, że czeka na nas w parku trampolin. <gasps> Mam nadzieję, że jeszcze czeka, bo nie wiem, kiedy to napisała. Chodź, sprawdzimy.
Ale ten zegarek jest zepsuty, Mufinka.
Szybko.
Gdzie jest siódma?
A no tak, no tak, faktycznie. Chodź, Kitek, sprawdzimy, czy jeszcze tam są.
Kitek, wiesz co ja tu mam?
Nie wiem.
Jestem gotowa do akcji, bo mam o, muffinkową opaskę na rękę z teamem Muffinki z naszego sklepu muffinki kropka p l. Link macie w opisie.
A, będę pierwszy!
No, no, co ty? Ej, nie, tak się nie robi.
Jak zwykle.
Kitek.
Najlepszy!
Zawsze ty robisz mi to jest to takie niemiłe. Okej, one chyba są tutaj, jeśli się nie mylę.
Coś tu zepsuł, trzeba było naprawić.
No dobrze, chodź. Halo, Enid? Jesteś tutaj? Halo, Enid? Enid! Hmm. Halo? O, patrz, co to jest? Co znalazłeś?
O, kartka!
Kartka, co jest na niej?
A po co to czytać? Można wyrzucić kartki to się...
Kitek! Przeczy... Oddaj mi ją.
Nie, ja, dobra, ja czytam.
Dobra, przeczytaj.
Cześć, to ja z tej strony Enid. Nie? Kto to był?
Kitek, to przecież była przyjaciółka Wednesday, która była w Muffinkowie.
A, tam co była psiakiem!
Chodź tu.
No idę już, przestań. Napisała, że Wednesday chciała nam coś dać.
Dać?
Ja się boję.
Czemu? Wow, ja też się jej trochę obawiam.
Ja, ja się boję. Może pająka mi chciała dać. Zawsze chciałem mieć własnego pajączka.
Uuu. Zobacz, chciała nam dać prezent przeprosinowy, czeka na was. Ej, widzisz, co tu jest napisane? Bo, bo ja nie widzę.
Ogromny prezent. Ogromny prezent? To będzie ogromny pająk. sto procent.
To chodź, Kitek, znajdziemy! Chodź!
Chcesz ogromnego pająka?
Idziesz? Jeszcze się ociągasz?
No, no, no idę.
Ty to po prostu jesteś.
Ale się zdziwiłem, że ty chcesz ogromnego pająka.
Chodź! A czekaj, to myślisz, że gdzie on będzie?
Jeżeli jest w Muffinkowie, no bo chciała przeprosić, a nas to Kitkowie.
No.
Hmm. Poczekaj!
Prędzej muffinkowo!
Kitkowo jest małe, nie widzę dużego prezentu, więc pewnie w Muffinkowie.
No pewnie tak, chodź, znajdziemy. Jak myślisz, jakiego będzie koloru? Co tam będzie w środku? Czy będzie brokatowy? A może będzie tam jakiś zwierzak, ale nie pająk.
Jeśli nie lubicie pająków, koniecznie zostawcie kciuka do góry. Łączmy się.
Powiem ci, Muffinka, że ty w ogóle na wakacje się nie przygotowałaś. W ogóle, no ja... ja...
Kitek, my byliśmy na automatach.
W automatach wakacyjnych.
Nie!
No i...
Pierwsza jestem, haha!
Mówiłem ci, że w twoim domu go nie ma.
<gasps> Wow!
To jest...
Kitek, chodź, znalazłam go!
No co?
To na pewno od niej, przecież jest cały czarny, biało-czarny!
Nie ma go tu.
Nie tu, geniuszu, tu!
A gdzie?
No tutaj, po środku naszych wszystkich cukierni muffinkowych.
A to tu nie stało?
Wow! Ej, ładna kokardka!
Ja myślałem, że to stało.
Super!
To nie jest domek?
Szczerze, myślałam, że zostawi w swoim domku. Hmm. Cześć, kurczaczku! Chodź, Kitek, zobaczymy, co jest w środku. Jestem mega ciekawa. Skoro Ina specjalnie tu przyszła, żeby Wednesday nas przeprosiła, to znaczy, że naprawdę miała dobre zamiary. Ja ufam Enid, jest strasznie do mnie podobna.
I tak, skoro to Wednesday budowała, to ja biorę miecz.
A może razem? Prze zaraz, zaraz. Jak one to zmieściły ze sobą? Jak one to przewiozły w ogóle? Myślisz o tym?
Magia!
Mhm. Kitek, to ty zawsze mówisz, że magia nie istnieje.
A my przecież jesteśmy w Muffinkowie, mówiłaś, że to jest wszystko możliwe.
No, ale ja to mówię, nie ty. Czy ty masz okulary na sobie?
No przecież ci mówiłem, że jestem w wakacyjnym ubraniu.
Kitek, byliśmy na automatach z pluszakami. Dobra, nieważne. Hmm, może za wstążkę jakoś pociągnąć, albo, albo, albo wejść przez drzwi, które są od wstążki, więc byłam blisko.
Ja tam nie wchodzę.
Czemu?
To jest prezent dla ciebie.
Czekaj, ja mam ciasteczko, więc jakbym spotkała jeszcze kogoś, to na pewno dam mu ciasteczko i wtedy mi wybaczy, że w ogóle tam weszłam, co nie? Ale to jest dla nas, to na pewno nie będzie nic strasznego.
Słuchaj, zrobimy tak. Ja odejdę, a ty otworzysz drzwi. Jeżeli coś się rozwali, to nie będzie moja wina.
Mm, dobra, hej, puk, puk, halo? Jest tam ktoś? Dobra, chyba, chyba mogę. Y, uwaga, otwieram! Wielka impreza niespodziankowa dla Muffinki, może czas start? Ejdź na dół, ejdź na dół, bo Kitek cię zje.
To jest pająk!
Kitek cię zje, a nie ty.
Cześć, cześć pajączku. Co u ciebie?
Jedz.
O, chodź!
Ale czemu Kitek cię zje? Czemu są głowy jakieś? Co to w ogóle jest? Ej, to nie jest prezentowe, to w ogóle nie wygląda fajnie. Znaczy są to jakieś girlandy, ale w takim kolorze. Eee, się na mnie patrzy.
No to jest pajączek. Mówiłem, że dostaniemy pająka.
Uuu. No to było takie oczywiste i to są przeprosiny, to wcale nie jest fajnie. Żadna impreza by tutaj się nie rozkręciła. Ale jaki dół? O co chodzi? Hmm. O, Kitek, patrz, mogę to pociągnąć? Pociągnęłam coś? Ojej, ojej, przepraszam, nie chciałam. Fuj, fuj, odsuńcie się, fuj, ode mnie, o nie. O nie, Kitek, weź.
Znalazłem jakieś jajka.
Y, nawet nie dotykaj tego.
O, zejście!
Wow, a to to odkryłam.
Ojej, ej, poczekaj!
Skąd ona się tam wzięła?
Nie mam zielonego pojęcia.
Wow! Ale poczekaj, bo pająk za tobą poszedł! Kitek!
Pajączku?
Kitek! Wow! Padłam! O nie, muszę z wami iść.
No chodź z nami, pająk mnie gdzieś prowadzi.
O nie, no dobra. Raz się żyje. Jupika jej!
A jeśli wy chcecie dołączyć do naszego najsłodszego teamu na całym YouTubie, to koniecznie upewnijcie się, że macie przycisk subskrybuj kliknięty.
Wow! O nie, one zostały tam, to przynajmniej tyle. O nie, no żartujecie sobie!
Ale dużo Batmanów!
Ja cię kręcę, Kitek, ja chcę z powrotem. To nie są przeprosiny, to jest kara. To jest straszne. Wow, odsuńcie się, fuj, włosy mi się wplotły
Pajączku.
No przestań, Mufinka!
Latają.
Ej, patrz, pajączek się ciebie boi przez... Zobacz, wystraszyłaś go!
Chyba on się boi ich.
Daj mu, cia...
Ja nie.
daj mu ciastko, ciastko mu daj!
Sio, sio mi z tym, proszę bardzo, macie ciastko, ciastko, ciastko.
Ale nie, pajączkowi nakarm pająk.
No odsunął się, już nie chce ciastka.
I on gdzieś idzie! Ej, zostawił nas!
Prowadzi może nas gdzieś? O nie, to naprawdę nie jest fajne. Ja wolę konfetti, a nie w nietoperze.
Pajączku, powiedz mi, co ty, co ty od nas chcesz?
O, nie patrzcie tak na mnie tymi oczami. On ma osiem oczu czy sześć? Bo ja nigdy nie wiem, nie chcę liczyć.
Czekaj, ja mam pomysł, ja, ja, ja mam pomysł, słuchaj, daj, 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 daj ciasteczko, daj mi jedno ciasteczko. No daj ciasteczko, proszę cię.
Mm, no trzymaj. Ale to są moje ciasteczka.
No, no, nie dałaś mi, no.
No to trzymaj je, dobra?
No, no ale to ci tak, że, że...
Naucz się.
O, gdzie jest pająk?
To jest, no przecież za tobą, geniuszu.
Gdzie jest pająk? A, gdzie, a, gdzie? Tu?
Tu!
Nie, to ty jesteś. A, dobra.
Kitek, co ty ślepy jesteś w tych okularach przeciwsłonecznych?
Trzymaj. Wystraszył się? Ej, zjadł to!
No tak, przecież to jest ciemno.
Zjadł! Weź go nakarm, daj mu jeszcze! Daj mu i...
Czemu? O, no nie.
Rzuć mu, no!
Fu.
No rzuć mu!
Trzymaj. Ja je robiłam w cukierni, na drogę sobie je wzięłam.
Znowu zjadł!
Mm, myślisz, że co, że ja mam go karmić? Przecież to miała być niespodzianka i przeprosiny dla nas. Proszę bardzo, panie. Ła, fuj, nie podchodź, nie podchodź.
Ej, widzisz, nie jest taki straszny.
Dobrze, idź już, idź już, bo to jest pająk Wednesday.
Dobrze, nie już. Ja cię kręcę, ile tego tu jest!
Odsuń się ode mnie.
Stąd mi stąd, szybko!
Mm.
O, coś zepsułem!
Girlandę zepsułeś! To była girlanda.
Czekaj, to tak była?
Jedyne, co mi się tu podobało.
Eee, Kitek, gdzie to prowadzi?
No nie wiem, gdzie się pytasz, przecież to miał być przeprosinowy coś, no.
Przeprosinowe póki co jest... O matko, to są girlandy w kształcie pająka! Ja tam nie, fu!
O! A ty się dziwisz, przecież to Wednesday robiła, no. Mufika, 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 w którą stronę my mieliśmy iść?
Ale Enid tutaj też była, co?
Ja się zgubiłem!
E, tam zepsułeś girlandę.
A, dobra.
Ała, posuń się, Stasiek. Ej, może jeden z nich to jest Stasiek, ten twój ze sklepu, co ci uciekł.
What? To może dzieci Staśka są?
O wow. Okej, to jest niefajna impreza halloweenowa, ale Halloween to już dawno było.
Zobacz, ej, pajączek cały czas nas śledzi.
Ej, to jest takie świąteczne w sumie. Ej, coraz lepiej się robi, patrz! Idziemy do tej dobrej strefy. Ała, nie podchodź, ała, to bolało. Nie toperze.
E, no.
To jest szklane, ja bym w to weszła. Hmm, ale to nadal nie zatrzymuje tych... Nie... Wow, czy to jest wielka sala? I tak gdzie my jesteśmy? Gdzie takie rzeczy w Muffinkowie powstały? Czy to jest jakieś magiczne przejście? I tak, ty w ogóle słuchasz, co ja do ciebie mówię?
No co?
Czy to jest jakiś teleport?
No, no słucham, ale co?
A może my się teleportowaliśmy teraz do ich... do ich szkoły?
Do Nevermore?
Nie? No tak! I patrz, i na przykład jesteśmy teraz w ich tajnych lochach, albo właśnie nie tajnych. Ale nie, no chyba tajnych, bo jest tutaj niezamieszkałe, są tu pająki, pajęczyny.
A może prezentem są te wszystkie nietoperze?
E, nie, wątpię.
Słuchaj, ja mam pomysł, nazwijmy je.
Nie, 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 nie. <gasps> Różowe! Ej, to jest ładne, różowe czaszeczki. Cześć, mogę wziąć? Wow!
Super, zepsułaś!
Lampki! Wzięłam ze sobą lampki!
Mufinka, zepsułaś to!
Tu jest jakaś głowa i, i coś dziwnego. Tu jest jeszcze głowa. No czekaj, Kitek, chodź szukamy, bo tutaj na pewno będzie fotel? Tu, może usiądę tutaj?
Ej, no ja chciałem, no idź mi zejdź, ej!
Ehe, byłam pierwsza!
No weź, Mufinka, posuń się.
Ała!
Co ty robisz? Pos, pos, posuń się tutaj.
Próbuję... No dobrze, już schodzę.
Weź, ja, ja też chcę, na kolana chcę.
O, odsuń się, Stasiek.
Mów mi, Kitosławie pierwszy!
Kitek, nie jesteś żadnym władcą. Chodź, zobacz.
Jestem władcą nietoperzy!
Chodź. Słuchaj, chcę się już stąd wydostać. Tu nic nie znalazłam.
No.
Tu jest niefajnie. Chodźmy już stąd.
Miał być jakiś prezent, nie ma prezentu.
Ja już nie chcę szukać prezentu. Ja dostałam lampki. Mi się te lampki podobają. Są różowe.
Ale Mufinka, no słuchaj.
<gasps> Stój!
Co, co jest?
Patrz, jest jakaś wajcha. Tutaj.
Ale nie, nie, nie rób tego!
Mogę? Coś kliknęłam?
Nie, nie!
<gasps> O, i tak, i tak uciekaj.
To jest Wednesday! Cześć Wednesday!
O, jak się wystraszyłam, bo nie. Ale patrz, tym razem nie jestem nią. Nie jestem tym razem nią. Ej, ona coś mówi, słyszysz?
Cześć, Kitek i Muffina. Aż
Siemaneczko! <laughs>
jestem hologramem, więc nie próbuj Kitek do mnie mówić, bo wiem, że i tak będziesz próbował. Obok mnie stoi Enid, która każe mi powiedzieć wam, że nie chciałam wam psuć, upiększyć Muffinkowa w Mroczną Krainę.
Ty nie upiększyłaś Muffinkowa! Ty, ty go obrzydziłaś!
Lecz nie spodobało wam się to, więc jest mi żal tego, że musiałam to niestety zostawić dla siebie, mój wielki projekt Mrocznej Krainy, ale chciałam was... Co, Enid? Nie powiem tego.
I tak ona chyba nas próbuje przeprosić, ale kłóci się właśnie z Enid.
A mi się zdaje, że chciała mi kupić ciastko.
No to... <clears throat> Przepraszam. <clears throat>
Co? Co? Poczekaj, poczekaj, co? Co? Halo?
Przepraszam was za moje zachowanie. Trzymajcie się. Do następnego. Może w Nevermore się spotkamy. Pa!
Wow, i tak to były najdziwniejsze przeprosiny, jakie w życiu dostałam.
Jakie przeprosiny?
No, nas, nas przeprosiła.
To przeprosiny?
No Enid ją poprosiła!
Ale gdzie jest prezent?
A właśnie. Gdzie jest prezent?
<laughs> Zostaliśmy oszukani, Mufinka!
O, jestem wśród jakichś pająków, nietoperzy i pajęczyn i...
Czyli ty jesteś moim prezentem!
Nie przygarniemy go, Kitek, zapomnij!
Przygarniemy pająka. Gdzie ty jesteś?
Nie ma takiej opcji!
Będziemy mieć pająka.
Nie, nie, nie!
Tak, tak. Mieszkasz ze mną. No weź, Mufinka, nie bądź taka.
Uciekam stąd, ja nie chcę tu więcej być! Ja nie chcę tutaj mieć żadnej imprezy, ani przeprosinowej, ani innej. Tym bardziej urodzinowej, nawet halloweenowej się tutaj nie zgadzam. Kitek, idziesz ze mną?
Poczekaj, bo pająka biorę na ręce!
Nie!